Często podczas pracy nad naszymi filmami, szczególnie na przykład nad filmami z wakacji, zauważymy, że w momencie, kiedy już nagraliśmy film na kamerę, zrzucamy go na dysk twardy, importujemy do programu Adobe After Effects w celu dalszej obróbki, zauważymy, że nasz film nie ma tak soczystych kolorów, jak to było w rzeczywistości. Możemy zmienić te elementy, tak zwany z angielskiego exposure naszych kolorów, troszkę podnieść kontrast kolorów naszych filmów, aby nasze filmy były po prostu bardziej ciekawe. Przyjrzyjmy się plikowi, który dla Was przygotowałem. Zaimportujemy go sobie do okna projektu. Klikam prawym przyciskiem myszy Import File. W folderze Projekt Exposure mam klip trzynaście. Otwórzmy go sobie, stwórzmy sobie, od z niego możemy stworzyć kompozycję, chociaż mój film jest Full H D, ale tak naprawdę to nie powinno przeszkadzać. Powiększę troszkę widok mojego podglądu. Zauważmy, że film nie ma soczystych kolorów, jest taki troszkę jakby przymglony, lekko jakby przymglony. Postaramy się usunąć ten dość taki smutny, smutny wygląd tego filmu na coś bardziej ciekawego i podniesiemy kontrast naszych kolorów. Zasadniczo do pracy nad tego typu rozwiązaniami możemy użyć paru efektów. Ja zalecam używanie poziomów, czyli levels. Aby dodać levels, klikamy prawym przyciskiem na naszym pliku, wybieramy Effects, Color Correction, Levels. Mamy tutaj taki histogram. Histogram odnosi się do danej klatki. Jeżeli przesunę gdzieś klatkę dalej, zauważycie, że mój histogram się zmieni, czyli jest on w odniesieniu do danej klatki filmu, w której jesteśmy. Oczywiście zmiany naszego histogramu zostaną naniesione na cały film. Niemniej jednak ustawmy sobie, że ta pierwsza klatka będzie tą klatką, nad którą będziemy pracować. Ponieważ histogram, jak widzicie, tutaj nie posiada kolorów, pracujemy tylko i wyłącznie na jasności. Jeżeli chcielibyśmy zmienić poszczególne kolory, klikamy tutaj tą kropeczkę i tu mamy poszczególne kolory naszego histogramu, czyli niebieski, zielony i czerwony. Pracujemy oczywiście na kanałach R G B. Jeżeli chcemy pracować na jednym kanale, na przykład na czerwonym, mogę kliknąć R i teraz pracuję tylko i wyłącznie na kolorze czerwonym, także zmieniając, przesuwając tą strzałkę w prawo, daje więcej właśnie takiego koloru niebieskiego, natomiast w lewą stronę daje więcej koloru czerwonego. Ponieważ będziemy pracować na jasności, ustawię sobie z powrotem na Luminance i tutaj na R G B. Teraz mamy tutaj takie dwie strzałki, właściwie trzy trójkąciki, na po lewej stronie, po środku i po prawej. Jeżeli chcemy nasz obraz przyciemnić, używamy do tego celu tej prawej strzałeczki. Ogólnie techniką, technika polega na tym, żeby przesunąć ją do miejsca, w którym zaczyna się nasz histogram. Jak widzicie, tutaj mam taki fragmencik, gdzie wszystko jest płaskie, także mógłbym przesunąć mniej więcej do Troszkę może dalej, do tego miejsca. Już widzicie, że kolory stały się bardziej soczyste, są bardziej nasycone. Natomiast prawa strzałeczka prze-, yy, operuje kolorem białym. Im bardziej będę przesuwał w lewo, tym większe natężenie koloru białego. Oczywiście nie mogę przesadzić. Staram się ustawić ją mniej więcej, tak było oryginalnie, staram się mniej więcej tutaj, jak się zaczyna mój histogram, gdzieś do tego miejsca. W tym momencie, jak widzicie, mój ko-, mój kolor na moim filmie jest bardziej nasycony, jest ciekawszy ten film i zdecydowanie wygląda on lepiej. Na koniec jeszcze omówię ostatnią rzecz, mianowicie środkową strzałkę. Środkowa strzałka odpowiada za gamę naszego koloru. Aktualnie gama jest ustawiona na jeden. Jeżeli chcę rozjaśnić mój obraz, będę przesuwał strzałkę w lewo. Zauważcie, że moja gama zwiększa się. Hmm? Jeżeli chcę przyciemnić, to będę przesuwał w prawo, a więc będę zmniejszał gamę. Nie zmniejszam tutaj jedynie jasnych, em, części obrazu ani ciemnych, tylko cały, wyłącznie cały obraz. Jeżeli przesunę do końca, do zero dziewiętnaście, zero dziewiętnaście, jeszcze powinienem troszkę przesunąć, mój film powinien ulec praktycznie całemu, jak widzicie, zaciemnieniu. Jednakże, tak jak mówię, raczej gamy nie ruszam. W momencie, kiedy pracuję nad plikami graficznymi, żeby nadać im soczystości i koloru, pracuję tylko na lewej i prawej strzałce w celu zwiększenia kontrastu. Dzięki temu wasze filmy odzyskają dawny koloryt bądź oryginalny kolor, jaki był dos-, jaki w momencie, kiedy nagrywaliście przy dziennym świetle. Dzięki temu te filmy są troszkę bardziej soczyste, nie są takie mdłe. No i oczywiście wyglądają przez to ciekawiej. Oczywiście, żeby zmienić natężenie oświetlenia i zmienić natężenie kolorów w filmie, nie musimy używać poziomów. Jest jeszcze wiele innych narzędzi w programie Adobe After Effects. Ja jednak lubię korzystać z poziomów z tego względu, że mam tutaj podgląd w czasie rzeczywistym. Każda zmiana niesie ze sobą podgląd w czasie rzeczywistym i to jest, to jest według mnie przewaga nad innymi tego typu narzędziami, że wszystko mogę w czasie rzeczywistym zmieniać i zobaczyć, jak to wygląda na oknie podglądu. Na koniec zobaczmy jeszcze, jak wygląda oryginalny obraz i poprawiony, więc tak wygląda poprawiony, gdy nacisnę tą literkę F X, czyli wyłączę efekt poziomów. Tak wygląda oryginalny. Jak widzicie, jest jakby taka szara mgła na naszym obrazie, szczególnie te tylne skały, które powinny być brązowe, wyszły takie mało wyraziste, natomiast jeziorko, które tutaj jest, ono oryginalnie było w takich naprawdę soczystym zielonym kolorze, natomiast teraz jest takie troszkę mdłe i dopiero po us-, po włączeniu efektu poziomów odzyskuję ten oryginalny koloryt moich zdjęć. To tyle odnośnie, odnośnie stosowania poziomów na, na Waszych zdjęciach i na Waszych filmach. Sama idea stosowania poziomów jest identyczna jak w programie Photoshop, także jeżeli ktoś jest obeznany, to dokładnie to jest to samo, tylko że w tym wypadku na klipie filmowym.